No to kurwa jedziemy.
Jesteś ciągle zamyślony, a na myśliciela mi nie wyglądasz. Może pękło ci jakieś naczynie pod kopułą i przestałeś kojarzyć pewne sprawy. Jak ci robili z ryja galaretę, też byłeś taki zamyślony?
Kurwa nie sądzę. A teraz przejdźmy do interesów. Mu zajebie tym w łeb, to zdechnie kurwa na miejscu.
Jak ty wyglądasz? Co ty na siebie założyłeś?
Tego nie wie nawet Bóg.
Ale jak on wygląda?
Ale nie wkurwiajcie się. To jest moja wizytówka.
Wypatrzyłeś ten sweter w jakimś nowym katalogu mody?
Nie życzę sobie kurwa.
A może do końca nie wiesz, co na siebie założyłeś? Albo czujesz, że się wygłupiłeś, ale teraz nie chcesz się do tego przyznać.
Chcę być kojarzony tylko i wyłącznie z ulicą, a wy jesteście zwykłymi kurwami. Ja pierdolę.
Chodzi mi o ten sweter, co go masz na sobie. Zajebałeś go z pomocy dla powodzian? Pies ci go wszamał, a potem zwrócił? Chciałbym poznać historię tego swetra. Jak byłem w technikum, to nam takie na warsztatach dawali.
Kurwa nie sądzę. Jesteś tylko modną kurwą u siebie gdzieś tam na rewirach, gdziekolwiek się bujasz. Ja pierdolę.
Spójrz na mnie. Widzisz, jak jestem ubrany? Wiesz, ile kosztowała mnie marynarka? tysiąc pięćset papierów.
Pieniądze tu nie grają roli, jebać hajs, tak zawsze mówię, krzyczę.
Kupiłem sobie ten garniak na takie chwile jak ta.
Yy, po pierwsze, będziesz go żałował, ja jestem pewien,
Ta. Tobie to i tak wszystko jedno, bo na tym sweterku nikt nie zauważy różnicy, ale pomyśl o mnie.
Wygląda, kurwa, jakbyś opierdolił kontener z ubraniami dla Czerwonego Krzyża i się w to kurwa ubrał. Widać, że jestem pierdolnięty?
Skończyłeś?
Chyba nie.
To teraz uważaj. Dam ci ostatnią szansę.
A co ty pierdolisz? Banda pół pedałów w skórzanych kurwa rurkach. Tak się powinno chodzić. Tak się kurwa powinno chodzić po tej, po tej planecie. sto procent kurwa jebać.